I gonitwa się rozpoczęła dobrze, przyjął start Westminster Grey. On prowadzi, ale mocnego jakiegoś tempa nie narzuca. Tuż za nim Kalindan, utrzymuje się także National Freedom. Na ostatnim miejscu Machu Picchu. Westminster Grey, Kalindan, teraz poprawia troszkę Donia Exaltacja, następnie National Freedom, teraz także ładnie galopuje External Power. Konie mają do pokonania 1300 metrów, na ostatnim miejscu Machu Picchu. Przesuwa się też wyżej Blue Sash. Westminster Grey, Donia Exaltacja, Kalindan. Taka jest czołówka. Za chwilę konie będą na łuku, a więc mniej więcej 1000 metrów do celownika. Szeroko Blue Sash, szeroko Machu Picchu, bliżej troszkę kanatu galopuje National Freedom. Westminster Grey, Donia Exaltacja. Bardzo mocno poprawia teraz Blue Sash na miejsce trzecie, dalej Kalindan, External Power, Machu Picchu, no i w odstępie National Freedom. I za chwilę wyjście na prostą finiszową. Westminster Grey i Kalindan. Kalindan zyskuje bliżej kanatu, ładniej chyba troszkę lżej galopuje, a Westminster Grey troszkę za nim teraz został. Kalindan, Westminster Grey polem External Power i Blue Sash. Kalindan pierwszy. Atakuje go, przynajmniej próbuje go atakować jeszcze Westminster Grey oraz External Power, ale widzę, że Kalindan się spokojnie obroni. Kalindan za chwilę pierwszy, dalej External Power, Westminster Grey, Machu Picchu oraz Blue Sash.